Halo, halo, z tej strony Selix i dzisiaj jesteśmy w grze The Binding of Isaac, więc tak, Isaac i jego stara, możemy zacząć. Zaczynamy na naszym nowym save'ie. Czy my kogoś odblokowaliśmy? Oczywiście, że nie, bo jesteśmy gównem. Ja nie wiem, jak nikogo nie odblokowałem. To jest aż dziwne. Dobra, piżamki, piżamki, let's go, let's go, jak ja kocham piżamki. Ogólnie to, nie wiem. Te muchy tutaj, które są przy kupie, one są strasznie ciekawymi przeciwnikami, bo nie można ich bić, dopóki gówna się nie zniszczy, a w zasadzie po co niszczyć gówno, żeby je uruchamiać, nie? Takie beznadziejne są te muchy, no ale w każdym razie mucha jak mucha, ważne, że nie... Dobra, nie dokończę, dokończcie sobie sami, jeśli chcecie, ja nie będę dokończał. Kurwa, jebany ogień. Nie ma to jak zacząć z damage'em na ryju. Dawajcie, dawajcie, piżamki, piżamki, piżamki. Chcę wyjść do treasure rooma i zobaczyć super rzecz. Tak, super item. Wyłączyłem mody, dlatego że ten pan oto tutaj nie chciał, żeby były mody. Tak, robimy... Wow, tapeworm. Robimy dzisiaj... Co dzisiaj robimy? Dzisiaj jest Orkiestra Świętej Pomocy dla Isaaca, bo musimy pomóc mu wydostać się z basementu. O, gówno. Dosłownie. Trochę mi przeszkadza to, że strzelam na boki, ale niektórzy grają w Dark Soulsy i dają sobie radę, to czemu ja nie mam sobie dawać rady po skosie grając? A teraz pokonujemy księcia much. Książę much padł i wybuchł mu brzuch. W każdym razie damage up. Jest damage up, jest okej. Myślę, że... Nie myślę. Dużo ich tutaj. Proszę państwa, papryka, czy coś takiego, nie? Wychodzi ze mnie taki trochę Makłowicz. Ale nigdy nie byłem zbyt dobry w komentowanie na bieżąco, więc... O nie, piżamko, nie, nie bij mnie! Dobra, idziemy do Treasure Rooma, bo zdobyliśmy kluczyk. Kluczyk jest super, bo możemy wejść do Treasure Rooma, który od tych pokoi... A, 4 way, dobra, to jest Lil Loki, nieważne. Teraz mogę strzelać różnie łzami, to jest fajnie. Czy jeszcze dwóch odblokować, żeby strzelać dodatkowe dwa strzały po bokach? Czemu ja dalej próbuję celować na wprost? Jestem zjebany. O ty kurwa, gnoju. Nie żygaj na mnie. Co ty sobie świntuszysz tutaj? A? Byś mógł tak świntuszyć, jakbyś grał w Cyberpunka i Pupę Panam byś widział. O, odblokowaliśmy coś! Mamy Monstro Tufa, bo go pokonaliśmy. Ciekawe, czy będą 3 deale, bo za 3 deale pod rząd chyba był Azazel. No i nie mamy 3 deali, ale za to mamy siostrzyczkę Magii. No, taka przyprawa do zupy, nie?
O kurwa, zapomniałem patrzeć. Zapomniałem, że mam wzrok. I po prostu zapomniałem, że ten mały cwaniak wyskakuje gdzieś randomowo. Ten efekt Wizarda nie idzie mi tak źle wbrew pozorom. Myślę, że będzie gorzej. Bloodshot Eye. On chyba robił tak, że jak widział kogoś, to strzelał. Tak bynajmniej mi się pamięta i chyba tak robi. Ale wolałbym jakiegoś gościa, żeby zrobić conjoin, żeby mógł sobie strzelać dodatkowe additional dwa strzały. Więc idziemy dalej. Kurwa, gnoju. No dawaj. Wychylaj główkę. Za bardzo nie muszę się przejmować też damage'em, bo mam trzy soul hearty, więc tutaj nie będzie problemu z dostaniem kolejnego Devil Rooma. I fajnie, bo w Devil Roomie najczęściej są te bratanki do conjoina, więc będzie można jakiegoś kolejnego strzelającego ziutka wziąć. Najlepiej Rotten Baby. Dawał muchy. I te muchy całkiem nieźle biły akurat. Bum, bum, bum. Bambo robi gówno. O shit, przestrzeliłem bombę. Przestrzeliłem dwie bomby. Jakbyśmy jeszcze dostali damage na tych łzach, to wydaje mi się, że to byłby całkiem spoko run. No. Jujuj, ale sertu. Ujo, odblokowaliśmy Lazarusa. Dobra, jakieś płody, płody. Jak doktor Fitus, bo wiecie, lubi stópki. Ja już nawet nie patrzę w to, czy dostanę damage, bo w zasadzie, jak to się mówi, w zasadzie to na razie mogę sobie podostawać damage. Mnie jakoś nie za bardzo obchodzi ten damage. Aczkolwiek mam duże skill issue. Technology 2, extra laser. To jest fajne, bo mogę strzelać na wprost i jednocześnie strzelam ten. Jednocześnie strzelam na boczki. Subcio, mamy laserek, teraz możemy bić jakoś fajnie. Dobra, ten laserek też bije niezły damage, bo też dostaje tego damage upa. O, Lil Chubby, zajebiście. Ale gówno, niestety. Dostaliśmy szpadel. Open Worlda sobie zrobimy. Tutaj od razu mamy. A, nie mam bomby, tak? Strzelamy w każdą stronę świata, podoba mi się to tak szczerze, nie powiem. To są fajni przeciwnicy, ale długo ich biję tym laserkiem, bo ten laserek, wiecie, on jednak jakby jest cały czas odpalony, więc on musi mieć trochę zmniejszony damage, żeby było fair według gry, nie? Jak nie dostanę damage na ranie, to wiecie, jak nie dostanę 10 damage na ranie, to tak jakbym nie istniał, nie? Więc muszę dostać damage na papę. Idziemy od razu do Treasure Rooma, bo to nas interesuje najbardziej. Pause. Nie wiem, co to robi, no ale chyba stopuje grę. Nie no, przeciwników chyba stopuje na chwilę w tym pokoju danym. Jak mówiłem, nie mam tego moda, więc nie za bardzo wiem, co robi każdy item. Nie musimy mieć itema, żeby dobrze się bawić. Znaczy, nie musimy znać itema, by dobrze się bawić.
O, shit. Chciałem podrapać się po nosie i nie wiedziałem, czy damage'a mi starczy. I wystraszyłem się trochę, nie powiem. Nie wiem, czym bić lepiej, łzami czy tym laserem. Wydaje mi się, że ten laser jest trochę lepszy. Chociaż, no, łzy biją więcej, ale ten laser bije ciągle, nie? Dobra. Zróbmy to tak i zróbmy to tak, by zakończyć tą walkę. Walkę z ostrym cieniem mgły. Dobra, zobaczmy. Serduszka chcę dostać, okej. Ujujuj, ujujuj. Chyba mamy conjoina? Mamy conjoina, zobaczcie. Po ile łez teraz walimy. No, to jest niezłe, to jest niezłe. Super, mamy pasek. Tak, przydałby mi się jeszcze jakiś damage up może. Chociaż nie wiem, czy za dużo nie wymagam od tej gry w sumie. Ta gra nie lubi, jak się ją tak błaga. The Magician, to może się nam przydać na walkę z Bossem. Mamy Treasure Room, zobaczmy, co jest w Treasure Roomie. Uuu, Rainbow Baby! Buddy in a Box, tak! Jak mamy więcej niż trzech chyba, tak? Czy albo jak różne bierzemy, to mamy wtedy Buddy in the Box sobie odblokowujemy. Dobra. Greed. Dobrze, że nie Ultra Greed. O, Steam Sale, zajebiście. Minus 50%, tylko że to jest ostatnie piętro i za bardzo z niego nie skorzystam, więc trochę saduwa, bo niestety nie skorzystam z tego. Dobra. To fajnie ją zatrzymałem, nie powiem. Dobrze, że mamy Magiciana, bo teraz mamy auto namierzane łzy, więc po prostu te łzy sobie lecą do mamusi i ją biją. Bardzo szybko zeszła ta mama. Dobra, to jest to samo zakończenie, ale odblokowaliśmy Womba i odblokowaliśmy challenge, Purist, i odblokowaliśmy kolejny challenge, i odblokowaliśmy kolejny challenge, i odblokowaliśmy kolejny challenge, i kolejny, i kolejny, i kolejny. Mogę to przeskipować, dzięki. Odblokowaliśmy wiele nowych rzeczy, patrzcie. Ja, mama, Isaac, pokonaliśmy mamę, stąpamy na niej, ona leży. Leży.